Założyłaś właśnie konto firmowe na Pintereście? Gratulacje! To początek Twojej fascynującej podróży po świecie pinów, czyli barwnych i przyciągających uwagę treści graficznych, niekończącego się źródła inspiracji w życiu prywatnym i zawodowym. Wiesz, że ta platforma jest świetnym sposobem na promowanie własnej marki, produktów i usług? Jeśli wciąż czujesz się tutaj nieco oszołomiona i zagubiona, a Twoje myśli krążą wokół zdania „Stworzyłam konto firmowe i co dalej?”, to mam dla Ciebie dobrą wiadomość. W tym odcinku poznasz kilka kluczowych kroków, które pokierują Cię, jak zacząć działać na Pintereście. Założenie konta firmowego na platformie to pierwsze posunięcie. Jednak nie jedyne, jeśli chcesz wycisnąć Pinterest jak cytrynę i maksymalnie wykorzystać go w działaniach marketingowych na rzecz własnego biznesu. Zacznij od optymalizacji swojego konta firmowego. Dzięki temu osiągniesz jak najlepsze efekty i przyciągniesz do siebie jak najwięcej odwiedzających. Zastanawiasz się, czy sobie poradzisz? Na pewno. Obejrzyj poprzednią lekcję, a dowiesz się, jak założyć konto firmowe w ośmiu krokach. Pobierz również darmową checklistę, za pomocą której samodzielnie przeprowadzisz audyt własnego konta na Pintereście. Link znajdziesz w opisie filmu. A teraz do dzieła. Zanim rozpoczniesz aktywność na Pintereście, zastanów się, jakie cele chcesz osiągnąć za pośrednictwem tej platformy. Wtedy łatwiej i mądrzej zaplanujesz kolejne kroki w swoim projekcie pod hasłem jak zacząć działać na Pintereście. Chcesz zwiększyć świadomość marki, generować ruch na swojej stronie internetowej, a może zwiększyć sprzedaż lub po prostu zbudować większą społeczność online. Nie bagatelizuj tego kroku. Jeśli nie poznasz odpowiedzi na pytanie o własne cele, im bardziej konkretnie, tym lepiej oczywiście, prowadzenie konta będzie zdecydowanie trudniejsze. Jak chcesz tworzyć wartościowe piny i tablice, jak dobierać odpowiednie słowa kluczowe bez wiedzy, po co to robisz? Działanie po omacku z reguły przynosi słabe rezultaty. Zaczniesz trafiać ze swoimi treściami do zupełnie przypadkowych osób, takich, które nie są zainteresowane tym, co chcesz im przekazać. A brak reakcji ze strony innych może skutecznie Cię zniechęcić do tworzenia kolejnych pinów. Wyraźne określenie celów pomoże Ci dostosować działania i strategie na Pintereście. Zaoszczędzisz też sporo czasu, nerwów i chwil frustracji również, jeśli będziesz wiedzieć, co robić, jak robić i w jakim kierunku zmierzać. Pinterest to przede wszystkim platforma wizualna, dlatego tak ważne jest tworzenie interesujących i atrakcyjnych pinów. Ludzie szukają tutaj inspiracji, więc pierwsze wrażenie jest szalenie istotne. Twój pin powinien się wyróżniać i przykuwać uwagę.
być na tyle ciekawy i angażujący, by osoby, które go zobaczyły, zechciały Twoją treść zapisać, podzielić się nią z innymi lub kliknąć i zrealizować Twój wyznaczony cel, czyli na przykład przejść do sklepu internetowego i dokonać w nim zakupu. Zadbaj więc o świetną jakość zdjęć. Publikuj estetyczne, wyróżniające się grafiki i twórz przyciągające tytuły. Pamiętaj, warstwa wizualna jest kluczowa, ale nie skupiaj się tylko na niej. Twoje piny muszą dostarczać wartość osobom, które je zobaczą. Zastanów się więc nad treściami, które będą ciekawe dla Twojej grupy docelowej i dadzą jej to coś, czego potrzebuje. Masz zdjęcie, na którym kapitalnie prezentuje się Twój produkt? Świetnie! Teraz jeszcze pomyśl, jak zaprezentować Twojemu odbiorcy jego korzyści. Pokaż, jak Twoje ilustracje i obrazy sprawiają, że salon staje się bardziej klimatyczny i przytulny. Jak wykonana przez Ciebie opaska z kwiatów podkreśla urok dziewczynki na sesji niemowlęcej. Jak sprzedawany w Twoim sklepie planer ułatwia codzienne planowanie, a także rozpisywanie strategii. Pamiętaj, że piny na platformie mają długoterminowe działanie. Dzięki temu mogą przyciągać ruch na Twoją stronę internetową przez wiele, wiele miesięcy, a nawet lat. Dlatego warto zadbać o ich wygląd już na początku, by potem już tylko odcinać kupony ze swoich wcześniejszych działań. Jeśli zastanawiasz się, jak skutecznie zacząć działać na Pintereście i wydaje Ci się, że wrzucenie pięknego zdjęcia czy grafik wystarczy, to muszę, muszę Cię rozczarować. Tworzysz swoje piny po to, by przyciągnąć uwagę i wywołać określone reakcje, na przykład zapis lub przejście na Twoją stronę internetową. Podobnie jak milion innych użytkowników na tej platformie. Jak więc przedrzeć się przez ogrom konkurencji i dotrzeć do tych właściwych osób, skoro atrakcyjnie wizualne treści to za mało? Pamiętaj o optymalizacji swoich pinów, dzięki czemu będą one łatwiej odnajdywane przez użytkowników i to tych, na których Ci zależy. Używaj odpowiednich słów kluczowych w tytułach i opisach pinów, zarówno w tych podstawowych, jak i alternatywnych. Dodawaj też właściwie dobrane tagi, które pomogą w indeksowaniu Twoich pinów w wynikach wyszukiwania. Im lepiej zoptymalizowane będą Twoje piny, tym większa szansa, że użytkownicy trafią właśnie na Twoje treści i za, z, zareagują na nie tak, jak tego oczekujesz. Pinterest umożliwia tworzenie tablic z angielskiego boards, które pomagają w organizowaniu Twoich pinów. Czym jest tablica? To taki katalog pinów, w którym gromadzone są treści o danej tematyce z konkretnej kategorii. Przy każdym pinie masz możliwość zapisania go na wybranej przez siebie tablicy.
Na tej już istniejącej lub nowej, której możesz stworzyć od ręki. Nie pomijaj tego kroku. Jeśli pochodzisz do, poważnie do stworzenia strategii, jak skutecznie zacząć działać na Pinterestie, stwórz więc tablice tematyczne, które są związane z Twoją branżą lub produktami. Dlaczego? Przede wszystkim ułatwisz użytkownikom znalezienie materiałów, które ich interesują. Poza tym wesprzesz działanie Pinteresta, które umożliwia wyszukiwanie po tablicach. Dobrze dobrane słowa kluczowe, odpowiednio otagowane piny umieszczone na właściwych otagowanych tablicach sprawiają, że Twoje treści staną się bardziej widoczne na platformie i będą docierać do coraz większej liczby użytkowników. I pamiętaj, bo to ważne, aktualizuj swoje tablice i systematycznie dodawaj nowe piny oraz piny użytkowników. Pinterest to nie tylko platforma do promowania własnej marki, ale także społeczność kreatywnych ludzi. Jeśli chcesz być tutaj widoczna, daj się zauważyć. Zwracaj więc uwagę na innych użytkowników. Reaguj na ich piny, komentuj, zapisuj, udostępniaj, polub treści klikając pod pinem serduszko. Odpowiadaj na komentarze pod swoimi pinami. Buduj relacje i aktywnie uczestnicz w społeczności. Dzięki temu wzrośnie świadomość Twojej marki i zwiększy się wokół niej zaangażowanie. Stworzenie konta firmowego na Pinterestie to pierwszy krok do skutecznej promocji Twojego biznesu. Pamiętaj, że sukces na platformie wymaga regularnej aktywności, śledzenia trendów i analizowania danych. Nie poddawaj się, eksperymentuj z różnymi strategiami i dostosuj działania do oczekiwań swojej grupy docelowej oraz własnych celów. Wiesz już, jak zacząć działać na Pinterestie. Czas więc przekonać się, jak potężnym narzędziem marketingowym jest ta platforma. Zdradzę Ci już dziś, że pomoże Ci osiągnąć sukces w biznesie oraz odzyskać to, czego nigdy za wiele, czyli wolny czas. W jaki sposób? Dowiesz się już niebawem w kolejnych filmach, na które już teraz mocno Cię zapraszam. Dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że zainspirowałam Cię do działania i wykorzystania potencjału Pinteresta. Więcej na ten temat znajdziesz na moich social mediach i na stronie pin and rise kropka com. Zapraszam Cię również do oglądania kolejnych odcinków i dzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzu. Do usłyszenia. Pin and Rise.